Dzień dobry, zapraszamy was na film o niczym. Będziemy jeść jedzenie w lesie. Będziemy testować jedzenie z Biedronki. <laughs> Jesteśmy głodni bardzo i chcemy jeść szybko. Będziemy mieszali ze sobą gulasz ze stroganowem.
Do tego jeszcze boczek i kiełbasa.
Yy, Toruńską. cztery sześćdziesiąt dwa za pento. Mam takie spostrzeżenie, że, i nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, jakość kiełbasy w ciągu ostatnich
No. dziesięciu lat spadła na pysk.
nawet nie dziesięciu, no może nawet pięciu, ale tak spadła, że ja już praktycznie kiełbasy nie kupuję ze strachu, że się rozczaruję. I teraz autentycznie trzymam pento i się boję, że się nim rozczaruję. Chociaż to całkiem dorodne pento. Takie no przyzwoita, no prosiliśmy o coś w miarę tłustego. Logo zasłoniłeś.
Widzisz, jaki nieprofesjonalizm?
Spróbujemy rozpalić ogień korą brzozy. Znalazłem ją na ziemi, więc zobaczmy, czy w ogóle się do czegokolwiek, czy do czegokolwiek będzie się nadawała.
Jej, kocioł jak zwykle.
Dobra, ta kora chyba nie zadziała. Przeszedłem się dalej, znalazłem trochę lepszą korę. Ta się tak nie łamie, więc wydaje mi się, że łatwiej będzie z niej odseparować ten najbardziej zewnętrzny fragment, który się najlepiej odpala. Nie jestem brzozologiem, ale może to zależy też od pory roku. O, chodzi mi o ten taki wręcz papier. To się świetnie rozpala zawsze. Ale sam mam wrażenie brzozy, z których łatwiej ta najbardziej zewnętrzna warstwa odchodzi, a są takie, które mają to bardzo przyklejone. To nie, zgasiłem sobie.
Ja bym osobiście ten róż na chwilę ściągnął.
Mądre.
Póki nie ma miliona stopni.
<laughs> To styknie, bo dzisiaj chyba wilgotne są te wszystkie rzeczy. Jakby nie patrzeć, znalazłem wszystkie te patyki na <laughs> glebie, ale ko kora z brzozy ma power, więc jest git.
No.
Mhm. Przywiera?
Krótkie. Dobrze, że nie wziąłem magnumki do tego.
<laughs> No, na Magnumce byś już miał opalone te brwi.
Widzisz?
No, samo dobre zostaje na tym, na dnie.
Zdeglasujemy wodą. Zrobisz teraz wodę na herbatę na spiricie?
Dobrze.
Nie powiem, przysmażyłbym gidona.
Ilość mięsa przekroczyła nasze możliwości patelniowe, więc przerzuciliśmy się na garniec. Nie ma opcji, że tutaj wejdą w ogóle dwa słoiki.
Wejdą dwa słoiki. Nie wiem, jak my to wymieszamy.
<laughs> Trzeba było wziąć więcej menażek, ziom.
Nie ma w aucie?
Nie. <laughs> A patrzcie, jak się ładnie w skaucie pali. Zostawiłem adepta z gotowaniem, bo okazało się, że jesteśmy tak genialni, że nie wzięliśmy herbaty ani kawy. Więc ta woda to w sumie tak po nic, ale stwierdziłem, e, survivalisty, to zrobimy z igieł sosny, moi drodzy, co nieco. Idę po igły sosny. Takie do pozyskania, mam nadzieję, z jakiegoś może złamanego czegoś, żeby nie obrywać z żywego drzewa. A w sumie z drugiej strony drzewu aż tak nie zaszkodzimy. O, i tutaj mamy pędzik. Przerwiemy go sobie w tym miejscu.
Zostawiając dużo po drodze igieł. Pierwszy raz robię to, nie wiem ile tego wziąć, ale igły sosny zawierają bardzo dużo witaminy C. A roślinie raczej nic nie będzie, bo w tym miejscu sobie zasklepi, a tutaj przy tych igłach widzicie są takie miejsca, z których puści sobie nowe yy, pędy. I za rok będzie w tym miejscu jeszcze więcej igieł. Przyniosłem ci więcej opału.
Nice, ale zajebiste szyszki.
A woda zaraz się zagotuje. Taki kolor nieszczególnie złapało, ale może coś z tego będzie. Główny kucharz dzisiaj, proszę o recenzję naczyń.
Jak na razie jest ok. Pokrywka przywarła, ale jak ją tylko namoczyłem i podgrzałem, w sensie patelnia, no to od niej wszystko odeszło.
W sensie patelnię.
Garnek mógłby być ciutkę większy, ale daliśmy radę.
Ma, mamy w ofercie większy.
Tak.
Trzeba było wziąć ten większy.
Co, trzeba to teraz jakoś nałożyć.
Nie wiem ile się nagrało, bo padł chyba mikrofon. Niemniej jednak rozdzieliliśmy. Przystępujemy do konsumpcji.
Jest git. To słone.
Słone?
Mhm.
Może od tej kiełbasy. W sumie wywaliliśmy tego tyle, jeśli kiełbasa była słona,
Nie była jakoś ultra słona.
a kiełbasa trochę podlak.
Nie chciałem cię martwić w trakcie
Mm.
krojenia. Taka średnia. Bez wyrazu to chyba. Nieprzyprawiona.
Trzeba było pod wawelską.
Albo jakąś taką podsuszaną, typu myśliwskiej.
No. I jeszcze trunek przygotowałem.
A właśnie.
Z recenzji trunek.
Tu już mam jakiegoś recenzenta, czekaj.
Takie trochę wodniste.
Jest lurowata, ale...
No, mało igieł chyba, ale wydaje mi się, że i tak dużo wrzuciłem.
No, ja bym dał jeszcze teraz tyle, ale...
No to będę wiedział na następny raz.
Ale ma smak.
Chyba nikt nie będzie oglądał, jak jemy.
Dlaczego?
<laughs>
Mukbang.
Co?
Mukbang, popularne na YouTubie.
Co to jest mukbang?
Właśnie film, jak ktoś siedzi w pi-
To był krótki film o niczym.
Przynajmniej przetestowaliśmy, że da się w tym ugotować niespełna dwa słoiki naraz, plus masę mięsa. Dno nie jest przypalone.
Wygodne uchwyty są też.
Mhm, i sztywne, nie, nie bujają się tak na boki jak te z silikonem, co są oblane.
No nie, nie robią takie ły, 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 ły. Tak można ścisnąć, faktycznie się to trzyma.
Jest git. Wydaje mi się, że pod tym względem bardzo fajne.
Że tak powiem, nawet nie miałem lęków trzymać to nad, tam przy ogniu, bo przy niektórych naczyniach to miałem tak, że latała ta rączka na tyle, że bałem się, że to się na mnie wywali, nie?
A ujarało się?
Nie. Trzymałem to w ręce cały czas.
No to dobrze. Dokończymy sobie jeść i może jeszcze coś dla was nagramy. Ale w tym odcinku to już wszystko. E, miło było z wami zjeść posiłek. Trzymajcie się. Zapraszamy na Facebooki, Instagramy.
Oraz na nasze sklepy Piran kropka p l oraz Allegro Piran Official.
Ważne. Wszystko, co widzieliście w odcinku do kupienia. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Hejo!